Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was kolejną maszynę Cannondale'a. Tym razem jest to naprawdę niezły potwór. Elektryczny MTB Cannondale Montera. Na pierwszy rzut oka, jako byłemu specjaliście, przypomina mi to Turbo Levo. Maszyna kosztuje 42 499 zł. Zbudowana jest na karbonowej ramie z aluminiowym tylnym wahaczem. Zawieszenie w tym modelu oparte jest o produkty RockShoxa. Z tyłu znajdziemy RockShoxa Deluxe Selecta RT. Z przodu znajdziemy potężny widelec RockShox TBA. Rama ma skok 160 mm. Jeszcze nie zgłębiałem, jakie ma tak naprawdę możliwości personalizacji ustawień. Z przodu widelec można ustawić na skok 150-160 mm. Koła zbudowane na obręczach WTB wyposażone są w potężne opony Maxxisa. Z przodu w rozmiarze 29 na 2,50, z tyłu w rozmiarze 29 na 2,60, także potężne gumy, prawie jak w motocyklu. Za zatrzymywanie tej maszyny odpowiedzialne są hamulce Magura MT7 czteropodtłoczkowe z potężnymi tarczami hamulcowymi, z przodu aż 220 mm, z przodu klasyczne, biedne 203, jak to w downhillówkach. Bateria schowana w ramie 625 Wh, 4-amperowa ładowarka Boscha i oczywiście silnik Boscha Performance Line CX 250 W. 12-biegowy napęd tej maszyny oparty jest o tylną przerzutkę X01 Eagle, manetkę GX Eagle 12-biegową, a z przodu jeden blat, 34 zęby zamontowane do korby FSA. Kaseta z tyłu 10,52, czyli maksymalna dostępna rozpiętość przełożeń. Wykończone to wszystko kolorowym łańcuchem XX1, pasującym do kasety XX1. Na uwagę zasługuje jeszcze fabrycznie zamontowana sztyca Command Post i ciekawy wyświetlacz Boscha. Myślę, że po wyciągnięciu tych wszystkich podkładek stąd i zamontowaniu go bezpośrednio na mostku będzie to wyglądało lepiej. W wyposażeniu fabrycznym znajdziemy też przednią lampę Supernova. Ci z Was, którzy kojarzą markę, wiedzą, że nie jest to najtańsze oświetlenie na rynku.
Na pewno Montera nie jest to rower na Warszawę, także adresowany jest raczej dla tych, którzy wyjeżdżają w konkretny teren, w konkretne góry. 160 mm skoku przy tak potężnych oponach i rozmiarze kół 29 cali podejrzewam, że pozwala wjechać dokładnie wszędzie. To, co zostało nam najciekawsze do zrobienia, to zważenie tej maszyny. Cannondale podaje, że nie podaje wagi, bo nie wie, jaki jest wzorzec ważenia. U mnie wzorzec jest prosty, wieszam na wagę to, co mam w ręku i patrzymy, ile waży. Najczęściej właśnie w tej wersji, czyli bez pedałów, koszyków na bidon i innych pierdoletów. Także jedziemy z tą lochą na wagę. Oczywiście powieszenie takiego bydlaka to nie jest prosta sprawa. Udało się go dźwignąć jedną ręką, to już i tak nieźle. Dobra, wisi, dynda się, czyli o nic się nie opiera. 23 kg 910 gramów. No, słuszną wagę ma nasza maszyna, ale nie może być inaczej przy tak potężnym rowerze MTB. Same te opony podejrzewam, że ważą lekko po 8 stówek, jak nie kilogram. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam trochę sylwetkę tego bydlaka. Na pewno jak będzie pierwsza nadarzająca się okazja, będziemy chcieli przetestować go w terenie, szczególnie że mamy punkt odniesienia do innych dobrych elektrycznych rowerów górskich. Zatem bardzo jesteśmy ciekawi, jak sprawdzi się ten napęd, jak będzie przenoszona trakcja, jak będzie z zasięgiem w terenie, ze zdolnością podjeżdżania, a jednocześnie jak ten rower będzie prowadził się na zjazdach. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film był ciekawy. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej maszynie i do zobaczenia w kolejnych naszych wideo albo na rowerze. Hej!